Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejne nasze zajęcia. Na początku chciałam serdecznie podziękować wszystkim dzieciom, które przesłały do nas swoje zdjęcia ze swoimi pracami. No, dzisiaj było ich bardzo, bardzo dużo. Serdecznie dziękuję Dawidkowi, Szymonowi, Ani, Marcysi i Olafowi, Mikołajowi, Kubie, Weronice, Brunowi i jego siostrze Poli, a także Mai. Moi drodzy, jeszcze raz serdecznie dziękuję. Zachęcam do przysyłania kolejnych zdjęć, a teraz obejrzyjmy Wasze prace wspólnie. Na ostatnich naszych zajęciach rozmawialiśmy o wiejskim gospodarstwie. Tak? Mówiliśmy sobie, jakie zwierzątka mieszkają na wsi, jakie zwierzęta hodują rolnicy. No niestety nie usłyszę Waszych odpowiedzi, ale usłyszę z pewnością odpowiedź Tymka. Tymciu, powiesz mi, jakie zwierzęta spotkamy w wiejskiej zagrodzie?
Baran.
Barana. Co jeszcze?
Krowa.
Krówkę.
Kura.
Kurę.
Gęś.
Tak.
Indyk.
Dobrze. Na pewno spotkamy jeszcze konika, tak?
Koń.
Oraz takie zwierzątka jak świnkę, świetnie.
Świnia.
Oraz takie zwierzątka jak pies i kot, które możemy również trzymać w bloku, tak? I które mogą albo w domu.
Albo w domu.
Oczywiście. No i właśnie z naszymi zeszłymi zajęciami jest związana nasza zabawa. Zachęcam wszystkie dzieci do wspólnej zabawy i rymowania. Powiedz proszę i podrap się po nosie.
Proszę.
Powiedz koń i wyciągnij do mnie dłoń.
Koń.
Świetnie. Powiedz krowy i dotknij palcem głowy.
Krowy.
Powiedz króliczki i nadmij
Króliczki.
Policzki. Powiedz kaczuszka i dotknij łokciem brzuszka.
Kaczuszka.
Powiedz psy i klaśnij.
Psy.
Raz, dwa, trzy. Świetnie. To była taka krótka rymowanka, która wprowadzi nas też w dzisiejsze zajęcia. A dzisiaj, moi drodzy, dowiemy się, jakie korzyści płyną z hodowli zwierząt w gospodarstwie. Ostatnio skupiliśmy się na kurze, tak, kurze, która znosi jajka, tak.
Kurza. Jajo kurza.
A z jajek co możemy zrobić? Przypomnijmy. Co robimy z jajek?
Ciasto?
Dodajemy jajka do ciasta, dobrze.
Jajecznica.
Jajecznicę, możemy zrobić jajka na miękko, jajka na twardo, jajka sadzone, kogel mogel.
Tak jak kaczki jaczki, która robiła jej na twardo.
<laughs> No właśnie, tylko że ona jeszcze miała czubek z kokardą.
Kardo.
Tak, a dzisiaj przejdziemy do kolejnego zwierzątka i dowiemy się, jakie korzyści płyną z hodowli. Uwaga, uwaga, krowy. Dzisiaj krówka. Moi drodzy, co nam daje krówka?
Mleko.
Krówka daje nam mleko. Świetnie. Krówka daje mleko. Posłuchajcie wiersza, który dla Was przygotowałam. Piję mleko. Bardzo lubię mleko pić, bo ja zdrowo pragnę żyć. Chcę mieć zęby mocne, białe, także kości wytrzymałe. Mleko piję na śniadanie, zawsze mam ochotę na nie. Też wieczorem mi smakuje, gdy je mama przygotuje. Jestem zdrowa i radosna, rosnę szybko, tak jak sosna. Mleko moc składników ma i o zdrowie moje dba. Jest najlepsze dla każdego, dla młodszego i starszego. Ono jest najzdrowsze w świecie. Nic lepszego nie znajdziecie. Moi drodzy, dlaczego mleko jest zdrowe? Czy ten wierszyk nam podpowiedział?
Bo jest krowy?
Tak, pochodzi od krowy, tak? Ale cóż w tym mleku takiego zdrowego? Jakie składniki posiada mleko? Czy wiemy?
Nie.
Nie wiemy. A może dzieci wiedzą? Może sześciolatki już moje wiedzą, więc ja Wam troszeczkę o tym opowiem.
Moi drodzy, mleko posiada dużo składników odżywczych dla naszego organizmu. W mleku znajdziemy białko, czyli podstawowy element budulcowy dla naszego organizmu. Mleko ma również, w mleku odnajdziemy wapń, tak? Który jest budulcem dla naszych zębów i kości, tak?
Kości.
Dzięki temu, że pijemy mleko, nasze ząbki, tak jak w wierszyku, będą zdrowe oraz tak, czyste, białe.
Czyste.
Ale od tego, czy będą też czyste i białe, zależy to, czy o nie dbamy. Poza tym mleko posiada dużo potrzebnych dla organizmu witamin, takich jak witamina A, witamina B12, a także posiada magnez i potas.
I witamince.
Witaminki C nie. Akurat w mleku nie odnajdziemy. Dobrze, moi drodzy, a skąd się bierze mleko w kartonie? Bo my w domu pijemy takie mleko przeważnie, tak, z plastikowej butelki czy też z kartonu, które, jak ono się tam znajduje, jak ono się tam znajdzie? Powiedzmy sobie wspólnie. Wiemy, że mleko daje kto taki? Co to taki? Skąd jest?
Krowa.
Krowa, tak. Gospodarz codziennie rano i wieczorem musi tą swoją krówkę wydoić, tak? Ściągnąć z niej mleko i wtedy z wiaderka to mleko trafia do specjalnych zbiorników, którzy gospodarze mają w swoich tak, oborach. To mleko następnie zabierają duże samochody, tak, ciężarowe, takie z mleczarni przystosowane do przewożenia mleka i wtedy one trafiają do mleczarni, gdzie tam co się z nim staje? Jak myślisz, Tymku? W mleczarni.
Wpadają do butelki, później jedzie ciężarówka do sklepu, rodzice kupują i pijemy.
Tak. Świetnie, ale właśnie, <laughs> świetne zdrowie, pewnie.
Na zdrowie.
Ale właśnie tam w mleczarni jest specjalnie ono przetwarzane i tak jak już Tymek wspomniał, przelewane tak do kartonów, gdzie później dostarczane do sklepów, a w sklepach nasi rodzice je kupują, przynoszą do domu, chowają do
Lodówki i hej, pijemy.
lodówki, a później nam tak rozdają. Świetnie, ale pamiętamy, że nie pijemy mleka prosto z kartonu, tylko ze szklanki.
To.
Dobrze, do czego wykorzystamy, albo z kubka, do czego wykorzystamy mleko?
Albo z kubka.
W jakiej Dobrze, do gofrów.
Gofrów? Do
Jakie?
kaszki z mlekiem?
Tak. Do kaszy mannej. Co jeszcze?
Do ciasta?
Do ciasta dodajemy.
I do jogurtu?
Co jeszcze lub?
Do soku? Tak czasami.
Do soku. Koktajl możemy zrobić jakiś, tak, mleczny. Dobrze. A na śniadanie dzieci często lubią jeść?
Płatki z mlekiem.
Płatki z mlekiem. Świetnie.
No,
Moi drodzy, tak, więc już wiemy właśnie w jakiej postaci wy lubicie pić mleko. A teraz chciałam Was zapytać, zadać Wam kolejne pytanie i dowiedzieć się, czy Wy wiecie, jak nazywamy produkty, które właśnie powstają z mleka.
biał.
Jesteś blisko, Tymeku. Do rozwiązania tej zagadki będą mi, no nie do końca, posłuchaj, ty również, będą nam potrzebne takie kartoniki, w których ukryłam odpowiedź na to pytanie.
Białko? Ły?
Naszym zadaniem będzie teraz odkryć to hasło i zgadnąć. A jak to zrobimy? Na tych karteczkach umieściłam 6 cyfr od 1 do 6, które tworzą właśnie nasze hasło. Rozwiązanie kryje się pod tymi niebieskimi kartonikami. Musimy teraz je przyporządkować od najmniejszej cyfry do największej. Pierwsza N.
Na. N.
Będziemy zawieszać na naszej tablicy. Pierwsza literka N. Druga.
A.
Świetnie. Kolejna.
B. Na. Nabiał.
Zobaczymy. Odgaduj kolejną. To była trzecia.
I na biał. Na biał będzie. I tak biał.
<laughs> Czwarty kartonik.
Mam biał.
Piąty kartonik.
I tak będzie na biał.
Świetnie. I już dla formalności odkryjemy szósty kartonik.
Czyli ły.
Nabiał. Tak, moi drodzy. Produkty, które powstają z mleka, to nabiał.
Nabiał.
Czy my wiemy, jakie produkty mogą powstać z mleka?
Białko?
No nie do końca. Mleko w sobie ma białko. No to skoro nie wiemy, pomogą w nam tym zagadki.
Jakie rzeczy wchodzą w skład nabiału? Uwaga, nie podglądamy. <laughs> Nie podglądamy. Pierwsza zagadka. Na nim pieczywo zawsze smarujesz, kiedy kanapki przygotowujesz. Na nim wspaniała jest jajecznica, a orzechowe dzieci zachwyca.
Mleko? No chyba ma białe masło.
Czy wiemy? Masło, świetnie. Chodziło nam o masło. Tak, masło powstaje właśnie z mleka. Kolejna zagadka. Jest gęsta, biała, kwaśna lub słodka.
Cytryna.
Ubitą łatwo w deserach spotkać. Nieraz nią zupę zaprawia mama, na naleśnikach mile widziana. Cóż to takiego?
Śmietana.
Tak, to śmietana. Proszę, pokażemy dzieciom obraz. Śmietana. Śmietana również powstaje z mleka. Kolejna nasza zagadka, uwaga. Tymciu, słuchaj uważnie. Znasz dobrze jego żółte plasterki. Smak słodko-słony, dziury niewielkie.
Ser.
Tak często na kanapkach króluje, utartym pizzę się posypuje. Tak, to ser. Ser żółty. Widzimy?
A z mleka jest chyba biały.
Ser. Zaraz kolejna zagadka. Świeżutki serek w białym kolorze, drobniutkie grudki poczuć w nim możesz. Smaczny w pierożkach i naleśnikach, świetnie nadaje się do sernika.
Sól?
To również ser biały zwany jak twarogiem, tak?
Ser.
Twaróg. Twaróg ser, tak, powstaje również z mleka.
Twarożek.
No i ostatnia zagadka, którą przygotowaliśmy. To napój mleczny, gęsty i biały. Często owoców pełen jest cały.
Sok.
Smak delikatny, lekko kwaskowy, mrożony jest jak deser lodowy.
<laughs> Jogurt.
Jogurt.
I tak wyglądałem.
<laughs> Właśnie zauważyłam. Tak, jogurty również powstają z mleka. Ale to nie jedyne produkty. Masło. Na jaką głoskę rozpoczyna się?
My.
My. Śmietana. Śmietana.
Na si.
Głoska ś rozpoczyna.
Sy.
Ser. Głoska s.
Ty.
Twaróg. Ty oraz jogurt j.
I.
Co jeszcze może powstać z mleka?
Jeszcze oczywiście kefir, tak? Dobrze. Moi drodzy, na dzisiaj tyle przygotowaliśmy właśnie dla Was informacji o produktach, jakie powstają z mleka oraz informacji o samym mleku. Musimy, moi drodzy, jeszcze pamiętać, że produkty mleczne są bardzo ważne dla naszego organizmu, a szczególnie dla Was, dla Waszego wzrostu i rozwoju. Dlatego też zajmują wysokie miejsce w Żyj zdrowo.
Żyj. To przeżyj. Żyj zdrowo.
Tak, w piramidzie żywieniowej. Dlatego musimy pamiętać, żeby codziennie zjadać
A to są mleczne rzeczy.
różne właśnie przetworzone produkty z mleka lub pić mleko, abyście wyrośli na zdrowych i silnych ludzi w przyszłości. Przygotowaliśmy jeszcze jedną niespodziankę dla Was. Posłuchajcie.
Cześć! Witam Was bardzo serdecznie prosto z mojej domowej pracowni Serce w Pętelce. Witam Was, drogie dzieci, ale równie serdecznie witam Waszych rodziców, którzy być może siedzą obok Was. Jeżeli ich z Wami nie ma, zaproście ich do wspólnego oglądania, ich obecność będzie nam bardzo potrzebna. Moi drodzy, czas mamy taki, jaki mamy. Wszyscy w trosce o nasze zdrowie zostajemy w domach i próbujemy jakoś odnaleźć się w obecnej rzeczywistości. Odpoczywamy, spędzamy czas z rodziną, robimy rzeczy, które bardzo lubimy, a na które być może do tej pory nie mieliśmy czasu. Wiem też, drogie dzieci, że dzielnie wypełniacie swoje uczniowskie obowiązki, ucząc się zdalnie, przy pomocy najnowszych technologii. W tej nauce wspierają Was Wasi nauczyciele. A ja chciałabym Wam pokazać kilka ciekawych pomysłów, jak można fajnie i kreatywnie spędzać czas wolny. Drogie dzieci, drodzy rodzice, czy kiedykolwiek spędzaliście wspólnie czas szyjąc? Być może tak. A jeżeli nie, teraz jest ku temu najlepsza okazja. Czego potrzebujemy do szycia? Oczywiście igły, nici i wszelkich możliwych materiałów, które z pewnością znajdziecie u siebie w domach. A co fajnego możemy uszyć? Na przykład taką oto pacynkę. Co wykorzystaliśmy do szycia takiej pacynki? Najzwyklejszą w świecie skarpetkę, kawałek czarnego materiału, dwa guziki, koralik. I w ten oto sposób powstała bardzo fajna, wesoła, uśmiechnięta pacynka, którą dzieciaki mogą wykorzystać w zabawie, na przykład w teatrzyk.
Co jeszcze możemy uszyć? A na przykład możemy uszyć taką oto piękną podusię. Co wykorzystaliśmy, szyjąc taką podusię? Naszą ulubioną koszulkę, tą taką najulubieńszą, najukochańszą, której być może już nie nosimy. Zapraszam Was bardzo serdecznie na facebookową stronę mojej pracowni, Pracownia Serce w Pętelce. Tam znajdziecie instrukcję krok po kroku, jak wykonać taką właśnie pacynkę albo taką podusię. Moi drodzy, jeszcze kilka porad technicznych. Drodzy rodzice, jaką igłę najlepiej wykorzystać, szyjąc z Waszym dzieckiem? Może to być plastikowa igła dedykowana dzieciom, może to być metalowa duża igła z lekko stępionym czubkiem, ewentualnie normalna, zwykła, standardowa igła. Ważne, żeby była duża, żeby dzieciom się fajnie pracowało. Drogie dzieci, kilka porad dla Was. Trzy najważniejsze zasady. Po pierwsze, szyjemy wspólnie z rodzicami. Po drugie, pracujemy z igłą i nożyczkami, więc pracujemy ostrożnie i bezpiecznie. Zasada numer 3. Pilnujemy igły. Nikt z nas nie chciałby, żeby igła gdzieś nam się w domu zgubiła. Moi drodzy, życzę Wam świetnej wspólnej zabawy i pięknych rezultatów. Zapraszam, żebyście podzielili się ze mną efektami Waszej wspólnej pracy poprzez stronę facebookową Pracowni Serce w Pętelce. A tymczasem ja znikam i życzę Wam dobrego dnia. Pozdrawiam!
Razem z panią Basią serdecznie zapraszamy do odwiedzenia jej strony i pracowni Serce w Pętelce. Tam też znajdziecie wiele ciekawych inspiracji i pomysłów na domowe zabawy. A my żegnamy się z Wami. Życzymy Wam miłego weekendu i do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!